Hej, miłośnicy emoji! Witamy ponownie w Quiz Królik! Przed Wami zabawne wyzwanie. Czy potraficie znaleźć emoji, które nie pasuje? To wyzwanie nazywa się Znajdź niepasujące emoji. Edycja emoji. Czeka na Was czterdzieści ekscytujących rund. Macie tylko dziesięć sekund, aby wyłapać inne emoji. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. A teraz zanurzmy się w tę kolorową emoji zagadkę. Czy potrafisz znaleźć emoji, które nie pasuje? Świetny początek. To emoji różni się od reszty. Które emoji wilka wygląda inaczej? Dokładnie, trafiłeś! Wskaż nietypowe emoji klepsydry. Super, oto to inne. Znajdź emoji, które stoi samotnie. Odpowiedź to arbuz. Znajdź unikalne emoji całującej się buzi. Odpowiedź jest ukryta tutaj. Która emoji pirackiej flagi nie pasuje? Znalazłeś to nietypowe! Porównaj oba obrazy i znajdź trzy ukryte różnice. Oczywiście, oto one! Jedno z tych emoji jest inne. Widzisz je? Jesteś genialny! Oto to inne! Przyjrzyj się dokładnie. Znajdź dziwne emoji kieliszka wina.
Świetna robota, to nie pasuje. Czy twoje oczy wyłapią emoji globu? Bystre oko, znalazłeś inne. Zapamiętaj pozycję emoji. Po ukryciu, czy potrafisz zgadnąć, gdzie była pizza? Tak, była na numerze dwa. Tylko jedno emoji ognia jest inne. Potrafisz je znaleźć? Dobra robota! To emoji wyróżnia się. Znajdź kokardę, która się wyróżnia. Brawo! To emoji różni się od reszty. Które emoji samolotu łamie wzór? Idealny wybór! To jest to inne. Wskaż odpowiedni kawałek puzli, aby uzupełnić obraz. Odpowiedź to element cztery. Ukryła się tu sprytna emoji pizzy. Potrafisz ją znaleźć? Świetnie, wybrałeś właściwe. Znajdź emoji jabłka, które łamie wzór. Dobre oko, to emoji nie pasuje. Które emoji kostki do gry się nie zgadza?
Trafiłeś, to inne. Wolisz polubić ten filmik, czy mieszkać sam przez rok? Znajdź inne emoji korony w tej grupie. Niesamowite skupienie! Znalazłeś je! Jedno emoji małego kurczaczka jest wyjątkowe. Znajdziesz je. Tak, to właśnie to inne. Które emoji wygląda tutaj jak mango? Sprytne. To emoji nie pasuje. Czy potrafisz znaleźć emoji, które nie ma towarzysza? Tak, to precel. Czy widzisz niewłaściwe emoji nieśmiałej buzi? Fantastycznie, złapałeś inne. Znajdź emoji drzewa, które jest inne niż reszta. Imponujące, to wygląda inaczej. Tylko jedno emoji mężczyzny podnoszącego ciężary wygląda inaczej. Masz je, to inne. Znajdź trzy zmiany i wygraj rundę. Dokładnie, zrobiłeś to! Które emoji gwiazdy zachowuje się inaczej?
Świetne oko, to inne. Wskaż błąd w emoji kaczki. Dobra robota, to emoji się różni. Czy potrafisz znaleźć nietypowe emoji? Świetne złapanie, to inne. Zapisz pozycję wszystkich emoji. A teraz musisz zgadnąć pozycję wisienki? Aha, była na numerze pięć. Uważnie, która wisienka jest inna? To emoji wyróżnia się. Znajdź podstępne emoji gestu zwycięstwa. To łamie regułę. Które emoji urodzinowe nie pasuje? To właśnie to inne. Który kawałek puzli uzupełnia obraz? Tak, to element dwa. Chwyć sprytne emoji, które się wyróżnia. To jest inne. Czy twoje oczy dostrzegą inne emoji kawałka puzli?
Trafiłeś. Znajdź truskawkę, która się wyróżnia. To emoji jest inne. Wolisz jeść tylko ostre jedzenie, czy subskrybować nasz kanał? Tylko jedno emoji banana jest inne. Potrafisz je znaleźć? Oto to inne. Ile emoji udało Ci się poprawnie znaleźć? Podziel się swoim wynikiem w komentarzach i nie zapomnij polubić oraz subskrybować, aby więcej zabawy z Znajdź to, które nie pasuje.